Jakieś nowe osoby, nie wiem, czy ktoś tam do szkółki, żeby ich... Tak. Chwała Panu Bogu. Cieszymy się, że Ela jest z nami. Chwała Bogu. Cieszę się, że dzisiaj przyszłaś. Mam takie krótkie słowo na sercu. Śladami Jezusa. Wiecie, nawet zapomniałem Biblię wziąć, ale mam zapisane wszystko w notatkach. Śladami Jezusa. Wiecie, tak myślałem, o czym dzisiaj powiedzieć, ale wiecie, mam na sercu, żeby podzielić się z wami takim tematem, śladami Jezusa. Czy ktoś może zobaczyć, czy live jest nadal, czy jest dobrze wszystko na live, tak? Bo wiem, że pastor nas ogląda. Ewangelia Mateusza, 10 rozdział, od 24 do 25. Nie jest uczeń nad mistrza, ani sługa nad swego pana. Wystarczy uczniowi, aby był jak jego mistrz, a sługa jak jego pan. Jeśli gospodarza nazwali Belzebubem, tym bardziej jego domowników. Niesamowite słowo, które Pan Jezus kieruje do, myślę, że do Kościoła, bo tu jest słowo, nie jest uczeń nad mistrza, ani sługa nad swego Pana. Myślę, że Pan Jezus mówi tutaj, że będziemy, tak naprawdę, kiedy wchodzimy w Jego ślady, to musimy mieć świadomość tego, że będziemy doświadczać tego, co doświadczał Pan Jezus. Kiedy wchodzisz w ślady Pana Jezusa, to musisz mieć świadomość, że będziesz doświadczać tego, co doświadczał Pan Jezus. Dlatego Słowo Boże mówi, że nie jest uczeń nad mistrza, ani sługa nad swego Pana. I On tu powiedział, że jeśli gospodarza nazwali Belzebubem, tym bardziej jego domowników. I to jest mowa o nas, bo my jesteśmy domownikami wiary. Jeśli jego nazwali Belzebubem, to tym bardziej tych, którzy wchodzą w ślady Pana Jezusa. Będziesz doświadczał czasami prześladowań, obelg. Będziesz doświadczał tego, co doświadczał Pan Jezus. Nie będzie lepiej. Pismo wyraźnie o tym mówi i czytamy o tym w drugim liście apostoła Pawła do Tymoteusza, w 3 rozdziale, w 12 wierszu apostoł Paweł przestrzegał Tymoteusza i powiedział, tak jest wszyscy, którzy chcą żyć pobożnie w Chrystusie Jezusie, prześladowanie znosić będą. Wiecie, tak sobie myślę, czy warto mówić o prześladowaniu w Europie? No przecież tutaj nie ma prześladowań w Europie. No, tutaj jest wolność słowa. Bardziej zauważamy gdzieś w krajach muzułmańskich, czy w krajach, w Chinach albo w krajach muzułmańskich, tam gdzie jest islam, tam nie ma wolność słowa, jak tutaj w Europie. Ale wiecie, Słowo Boże mówi, że ten czas się kiedyś skończy. Jeśli naśladujesz Pana Jezusa, to ten czas kiedyś się skończy i przyjdzie to prześladowanie, przyjdzie ten ucisk, ponieważ Słowo Boże wyraźnie o tym mówi.
Ale kiedyś to się skończy. Wiecie, dlaczego ten świat nas nienawidzi? Dlaczego ten świat nienawidzi ludzi wierzących? My tutaj nie widzimy tego prześladowania, ale możemy zobaczyć w innych krajach, w telewizji, gdzie gdzieś tam w Afryce, czy gdzieś jak chrześcijanie są podpalani, zabijani, ich domy są burzone, są prześladowani przez jakieś organizacje terrorystyczne, islamskie, tak? Ale dlaczego ten świat nienawidzi tak bardzo ludzi wierzących? Ponieważ ten świat nienawidzi Jezusa i musimy o tym wiedzieć, bracia i siostry. Ten świat nienawidzi Jezusa Chrystusa. Musisz mieć świadomość, bracie i siostro, że ten świat ukrzyżował Pana Jezusa. Pamiętacie? W Ewangelii Jana czytamy, że Pan Jezus przyszedł do swoich, ale swoi Go nie przyjęli. Pamiętacie to? W Ewangelii Jana czytamy o tym. Nie przyjęli Go swoi. To nie ukrzyżował Go, wiecie, ktoś inny, to swoi Go ukrzyżowali, świat, który nie chciał tolerować Jezusa. I myślę, że ten świat będzie nas nienawidził z powodu tego, że idziemy w ślady Pana Jezusa, reprezentujemy Jezusa. Pamiętacie, w Ewangelii Jana w 7 rozdziale, w 6 wierszu, Pan Jezus mówi takie niesamowite słowa. Świat nie może was nienawidzić, lecz mnie nienawidzi, ponieważ ja świadczę o nim, że jego czyny są złe. Widzicie, co mówi tutaj Pan Jezus? Świat mnie nienawidzi, ponieważ ja mówię, że on robi złe rzeczy. Jeśli zdecydowałeś się pójść w jego ślady, będziesz doświadczać tego samego, co Pan. Wiecie, ktoś kiedyś powiedział, że prawdopodobnie Pan Jezus był najbardziej znienawidzonym człowiekiem na ziemi. Potraficie sobie to wyobrazić? On przyszedł, aby umrzeć za grzechy świata, a był znienawidzony najbardziej na świecie. Nie wiem, czy to jest prawda, ale prawdopodobnie tak jest. Wiecie, jedni będą nas kochać i zachowywać nasze słowa, a drudzy będą nas nienawidzić, ponieważ w przypadku Pana Jezusa tak było. Jedni Go kochali, a drudzy Go nienawidzili. Wiecie, że ci sami osoby, które wołali Hosanna synowi Dawidowemu, kiedy on usiadł na tej oślicy, pamiętacie jak wołali? Hosanna synowi Dawidowemu, tak? Chwała Bogu, tak? Że nawiedził nas wielki prorok. Ten sam lud wołał ukrzyżuj Jezusa. Ci sami wołali ukrzyżuj Pana Jezusa. Więc jedni będą nas kochać, a drudzy będą nienawidzić. I to się nie skończy, tak będzie. I będzie jeszcze gorzej, ponieważ Pan Jezus o tym powiedział. I wiecie, myślę sobie tak, jak w tym świecie małbym się wstydzić kochać Jezusa? Chciałbym was zachęcić, ja dzisiaj nie chcę was pouczać, nikogo z was, ale zachęcić, nigdy nie wstydź się kochać Jezusa wobec tego świata. Nigdy nie wstydźmy się kochać Jezusa, bez względu na to, w jakim otoczeniu jesteśmy. Bez względu na to, gdzie jesteśmy, w jakim otoczeniu. Nie wstydź się kochać Jezusa i okazywać Mu miłość, ponieważ On jest godzien, abyśmy Go kochali wobec tego świata.
Nie próbuj dopasowywać się do tego świata i do otoczenia, które nie kocha Jezusa. Ale musisz wiedzieć, kim jesteś w Chrystusie. Pamiętacie, co Pan Jezus powiedział? W Ewangelii Jana, kiedy On woła do Ojca, kiedy się modli, stawia się za nami w tej arcykapłańskiej modlitwie. Pamiętacie, co powiedział Pan Jezus? 17 rozdział, 16 wiersz mówi tak. Nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. O kim On mówi tutaj? On mówi o nas, o wierzących. Dlatego powiedziałem, nie próbujmy się dostosować do tego świata, czy dopasować do ludzi. Nie szukajmy akceptacji też w świecie, bo nie znajdziemy tej akceptacji. Ponieważ tylko dlatego, że nie jesteśmy już z tego świata. Nie dziwmy się, że czasami dla ludzi będziemy tacy, wiecie, jakiś dziwacy, czy jacyś, wiecie, kosmici, bo tak na nas będą patrzeć, ale to, co Pan Jezus mówi tutaj, to jest coś niesamowitego. Nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Wiem, że to, co powiem, może was dziwić, ale wielu wierzących nie zdaje sobie sprawy z tego, że musi odciąć się od starego towarzystwa, które nie kocha Jezusa. Wielu wierzących musi się odciąć od starego towarzystwa, które nie kocha Jezusa, bo prędzej czy później oni tak cię sprowadzą na złą drogę. Prędzej czy później to się tak skończy źle dla twojego życia. Pamiętacie, co mówi przypowieści Salomona 4, 14-16? Na drogę bezbożnych nie wchodź. Nie krocz drogą złych ludzi. Unikaj jej, nie wchodź na nią. Odwróć się od niej i omiń ją. To jest w Salomona 4, 14-16. Bo nie zasną, dopóki nie popełnią czegoś złego, a sen ich odleci, jeśli nie doprowadzą kogoś do upadku. Wiecie, kiedy czytałem to słowo, to przypomniałem sobie kiedyś, co ja robiłem 20 lat temu. Wiecie, że człowiek tak naprawdę niewierzący, on nie idzie szybko spać? Dopiero tak naprawdę szłem spać, kiedy policja mnie goniła, albo zrobiłem coś nie tak. <laughs> Musiałem się ukryć. Wtedy szłem do domu. Zawsze coś szukałem, żeby coś zrobić. Kiedy coś zrobiłem, wtedy musiałem się ukrywać, bo policja gdzieś nas goniła, musieliśmy uciekać, bo nas goniła policja. Zawsze szukaliśmy czegoś, żeby coś zrobić. Albo zrobić jakieś włamanie, albo coś zrobić, albo kogoś pobić. Tak myślałem jak człowiek bezbożny. Wiecie, człowiek bezbożny to jest człowiek bez Boga. Żebyście wiedzieli, to jest człowiek bez Boga. Więc Boże Słowo mówi, omiń takiego człowieka. Wiecie, nie chcę powiedzieć, abyśmy uciekali od ludzi. Wiecie, nie mamy czasami względu na to, czy żeby być pośród ludzi, bo czasami jesteśmy w pracy, czasami jesteśmy pośród takich ludzi, którym musimy być. Ale wiecie, jeśli chcemy być pośród ludzi niewierzących, to tylko po to, żeby im głosić Ewangelię. Jeśli jesteś pośród ludzi, którzy są niewierzący, nie kochają Jezusa, to tylko po to, żeby im głosić Ewangelię.
Czytałem taki werset Słowa Bożego, który czytałem też z tłumaczenia dynamicznego, ale przeczytam wam z warszawskiego tłumaczenia. To jest Ewangelia Mateusza, 5 rozdział, 13 wiersz. Słowo Boże mówi, że jesteśmy solą ziemi. Jeśli tędy sól zwietrzeje, czym żyją na solą? To jest Ewangelia Mateusza, 5 rozdział, 13 wiersz. Na nic więcej już się nie przyda, tylko by była precz wyrzucona i przez ludzi podeptana. I posłuchajcie teraz, co jest napisane, przetłumaczone w dynamicznym tłumaczeniu. Pilnujcie się jednak, żebyście nie stracili rozumu i nie zmieszali się z szlamem ani z brudem tego świata. W takim bowiem sytuacji stracilibyście swoją czystość, charakter. Bylibyście wtedy jak zanieczyszczona sól, która stała się bezużyteczna. Taką sól wyrzuca się na zewnątrz, gdzie każdy ją depcze, ponieważ do niczego już się nie nadaje. Widzicie, jak można stracić tą sól? Kiedy zaczynamy mieszać się z tym światem. Dlatego Bóg powiedział wyraźnie, nieczystego się nie tykajcie, odłączcie się od nich, a ja będę pośród was. Wiecie, jeśli jesteś słaby tak naprawdę duchowo, nie jesteś umocniony, to uciekaj od starego towarzystwa, bo prędzej czy później to tak cię wciągnie. Bo wiecie, nasza stara natura, musisz wiedzieć, że apostoł Paweł mówi, że ciało i krew nie odziedziczą Królestwa Bożego. I on powiedział, że to, co skażone, musisz przeoblec się w to, co nieskażone, a to, co skażone, nie może wejść do nieba, czyli nasze ciało, czyli twoje ciało i moje będzie chciało jak najwięcej skorzystać z tego świata. Więc nie myśl, że twoje ciało będzie chciało się podporządkować Bogu. Dlatego Pan Jezus wyraźnie mówi, kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, weźmie krzyż i naśladuje mnie. Nie myśl sobie, że twoje ciało chce Bogu się podobać. To jest niemożliwe. Ono nie chce się podobać Bogu. Ono chce jak najwięcej skorzystać z tego świata. Dlatego powiedziałem, nie próbujmy dostosować się nigdy do tego świata. Słowo Boże mówi takie słowa i mówi o tym Jakub. Kto chce być przyjacielem świata, staje się nieprzyjacielem Boga. To jest niesamowite. Nie możesz być przyjacielem świata. Ja nie chcę powiedzieć, żebyśmy walczyli ze światem. Mamy być dla nich zachętą, mamy być światłem, ale nie próbujmy dostosować się do tego świata. Nie próbujmy naśladować tego świata. Wiecie, my jesteśmy w świecie, ale nie jesteśmy, znaczy na świecie, ale nie jesteśmy w świecie. I to jest różnica. Możesz być na świecie, ale nie jesteśmy w świecie, ponieważ Bóg nas wyróżnił, Bóg nas wyrwał z tego świata. Słowo Boże mówi tak, czytam o tym w pierwszym liście Piotra 1,16. Świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Czasami, kiedy mówimy święty, to z czym nam się to kojarzy? Mówimy religijny jakiś człowiek. Nie, nie, absolutnie nie. Święty oznacza oddzielony i przeznaczony. Wiecie, kapłan, kiedy szedł składać ofiary, to on miał na głowie taki kapelusz i miał diadem ze złota i tam pisało własność Pana.
I Pismo mówi, że my jesteśmy kapłaństwem świętym, rodem nabytym. Jeśli Bóg mówi, bądź święty, to Bóg ci mówi, bądź odłączony od tego świata. Wiecie, odłączony i przeznaczony. Dlaczego tak Bóg mówi, żebyśmy odłączyli się? Ponieważ Bóg do czegoś się przeznaczył. Bóg nas do czegoś przeznaczył, dlatego On chce, abyśmy byli odłączeni od tego świata, abyśmy różnili się od tego świata. Pamiętacie, Pan Jezus powiedział takie słowa. Ja przyszedłem, aby dać świadectwo prawdzie. Pamiętacie, kiedy On rozmawiał z Piłatem? On powiedział, ja przyszedłem po to, by dać świadectwo prawdzie. Wiecie, my jako Kościół reprezentujemy Chrystusa tutaj na ziemi. I tak naprawdę reprezentując Jezusa, pokazujemy temu światu, jak On ma wyglądać. A nie zawsze ludzie będą chcieli się dopasować do tego. I dlatego są prześladowania, obelgi, ludzie czasami źle o nas mówią, bo nie chcą się dopasować. Ten świat nie chce się zmienić, on nie chce zaakceptować Jezusa. I Pan Jezus przyszedł, by dać świadectwo prawdzie. Kiedy my reprezentujemy Chrystusa, to tym samym pokazujemy temu światu, że on musi się podporządkować Jezusa, że to, co on robi Jezusowi, to, co on robi, jest złe, nie jest dobre. Nie możesz być świadectwem dla tego świata, robiąc to, co ten świat robi. Nie będziesz miał wpływu. Nie możesz być świadectwem dla tego świata, jeśli nie będziesz różnił się od tego świata. Musimy się różnić od tego świata. Musimy być inni. Świat musi zobaczyć tą różnicę. Musi zobaczyć w tobie i we mnie żywego Chrystusa. Ja wierzę, że Bóg kiedyś rozliczy Kościół z tego, jak reprezentowaliśmy Chrystusa tutaj na ziemi. I Pismo wyraźnie mówi, że cały świat jest złem. I naszą odpowiedzialnością jako Kościół, każdego z was i także moim, jest to, by dać świadectwo tego, że Chrystus mieszka w nas. Ale nie będziesz nigdy świadectwem, jeśli się zmieszasz z tym światem. Jeśli będziesz chciał podporządkować się temu światu, dopasowywać się do towarzystwa. Nie próbuj tego robić. Nawet jeśli by cały świat przeciwko tobie powstawał, nigdy nie próbuj się dopasowywać do otoczenia, ale zawsze patrz na Jezusa. Bo Pismo mówi wyraźnie, apostoł Jan mówi, że cały świat tkwi złem. Pamiętacie, czytamy takie słowa w pierwszym liście Jana. Ja mam te wersety, ale już nie chcę, żebyście czytali, ja mam te wersety zapisane. Kto miłuje świat, nie ma w nim miłości Ojca. Wiecie, zadałem sobie pytanie, kiedy robiłem tę notatkę, pomyślałem sobie, Boże, jak ja mam kochać ten świat, widząc to, co się dzieje na świecie?
Nie wiem, czy oglądaliście reportaż Patryka Vegi, jak on robił reportaż o dzieciach. Pamiętacie? Nie wiem, kto który was oglądał. Jak dzieci są sprzedawane do domów publicznych. I zapytał się ten Patryk Vega, tego człowieka, on robił reportaż z nim, jaki popyt jest na dzieci najlepiej, w jakim wieku? Wiecie, co powiedział ten człowiek? Niemowlęta. Nie mogłem dojść do siebie. Nie mogłem dojść do siebie. Wyobrażacie sobie? Najlepszy popyt na dzieci to są niemowlęta. One są brane do domów towarzyskich i są wykorzystywane. Przepraszam, że mówię o takich rzeczach tutaj. Ale wiecie, kiedy oglądałem ten reportaż, powiedziałem: Boże, zakończ już to. Niech to się skończy już. Wyobrażacie sobie dziecko, niemowlę, które ma miesiąc czasu i jest wykorzystywane seksualnie w domach publicznych. I powiedzcie mi, jak patrząc na ten świat, ja mam nie kochać Jezusa, mam się wstydzić Jezusa, okazywać Mu miłość w tym zepsutym, złym świecie. Wyobrażacie sobie, oglądacie w telewizji, co się dzieje, kiedy Rosjanie mordują tych Ukraińców? Są groby z całą rodziną, dzieci. Powiedzcie mi, jak nie kochać Jezusa, nie szczycić się Jezusem wobec tego świata zepsutego. Jak mam nie kochać Jezusa? Jak mam nie doceniać tego, co On zrobił dla nas? Jak mamy kochać? Dlatego apostoł Jan powiedział, kto miłuje ten świat, nie ma w nim miłości Ojca. Jak ja mam kochać taki świat, widząc takie rzeczy, jak takie dziecko, kiedy słuchaliśmy tego reportażu z moją żoną, oglądaliśmy, to on powiedział, ten człowiek, 8 lat to już jest dziecko warzywo. Powiedzcie mi, jak takie dziecko się podniesie z takiej traumy? Jak ono jest gwałcone przez miesiąc czasu niemowlę i ono jest wykorzystywane seksualnie. Nie potrafię sobie tego wyobrazić. Jak zepsuty jest ten świat? Jak mamy kochać taki zepsuty świat? Jak nie tęsknić za takim światem, który Bóg dla nas przygotował? Jak mamy nie podporządkować się Jezusowi? Powiedzcie mi, bracia i siostry. Patrząc na to, co się dzieje wokół nas. Nie tylko powinniśmy szczycić się Jezusem, ale brzydzić się tego złego, zepsutego świata. Wiecie, ja czasami mówię, diable, jakiego świata ty chciałeś w ogóle zrobić? Jak chciałeś prowadzić ten świat? To jest niemożliwe. Świat jest tak zepsuty, my tego nie widzimy, ale wiecie, jest tyle zła na świecie, tak jak mówi apostoł Jan. Apostoł Jan mówi, że cały świat tkwi w złem. I musimy mieć świadomość tego, bracia i siostry, jeśli chodzimy naprawdę w tej Bożej miłości i w Bożej obecności, to zauważymy rzeczy, które naprawdę znieważają Boga. Wiecie, kiedy patrzę na te rzeczy, to sobie mówię, Panie, jak długo ten świat będzie Ci bluźnił? Jak długo ten świat będzie znieważał Boga?
Naprawdę, bracia i siostry, nie próbujmy nigdy dopasowywać się do tego świata. Nie wstydźmy się okazywać miłości Jezusowi. Nie wstydźmy się mówić o Nim tam, gdzie jesteśmy. Bez względu na to, czy będą nas ludzie prześladować, czy będą z nas się śmiać. Nieważne. Jezus, kiedy patrzymy na taki świat, to Jezus powinien być dla nas chlubą. Powinniśmy się chlubić tym, co Pan Jezus zrobił na krzyżu Golgoty, bracia i siostry. Powinniśmy Mu dziękować za to, że Bóg stworzył to wszystko, nowe rzeczy dał nam. On dał nam nowe rzeczy i Boże Słowo mówi, że tam, gdzie On mieszka, nie będzie już ani smutku, ani łez, nie będzie zła. Powinniśmy się szczycić, powinniśmy tęsknić za tym, co zrobił Pan Jezus. Pamiętacie, apostoł Paweł w liście do Galacjan mówi, że dla mnie ten świat jest ukrzyżowany, a ja dla świata. I mówi o tym w Galacjan, w 6 rozdziale, 14 wierszu. Naprawdę chciałem was zachęcić, abyśmy nigdy nie próbowali dopasowywać się do tego świata. I niech nas Bóg uchroni, abyśmy nigdy nie wstydzili się mówić o Jezusie, tam, gdzie jesteśmy. Szczycić się tym, co Pan Jezus zrobił na krzyżu dla nas, bracia i siostry. Wiecie, nie mogłem naprawdę spać po tym, kiedy usłyszałem, jak te dzieci są źle traktowane, jak one są sprzedawane. To jest jak żywy towar normalnie, taki niemowlęta. Boże, jak ten świat jest zepsuty. Panie, przyjdź. Chce się wołać Maranatha, przyjdź, Panie Jezu. Starczy już tego. Jak długo ten świat będzie cię znieważał i bluźnił. Wiecie, aby widzieć to, co ten świat robi, musisz patrzeć oczami Jezusa. Nigdy nie będziesz tęsknił za tym, co Bóg przygotował dla ciebie, jeśli będziesz żyć w tym świecie. Pamiętajcie o tym. Czy możemy się pomodlić, czy możemy powstać do modlitwy? Wiecie, to nie jest jakieś wyniosłe słowo dzisiaj, ale chciałbym was zachęcić, abyśmy szczycili się Jezusem, nie wstydzili się Jezusa tam, gdzie jesteśmy. Tam, gdzie jesteśmy, abyśmy nigdy nie wstydzili się Jezusa. Mówmy o Jezusie, to, co On dla nas uczynił, szczyćmy się tym. Patrzmy na to, co Bóg ma na nas w górze. Przestańmy już po prostu bawić się tym światem, spełniać uczynki tego świata, czy naszego ciała. Odrzućmy to od siebie. Ten świat jest zepsuty, on idzie na zatracenie, bracia i siostry. Patrzmy na Jezusa, to, co On dla nas zrobił na krzyżu Golgoty. Bo On dał nam nowe życie, lepsze życie. On ma dla nas lepsze rzeczy, niż ten świat nam oferuje. Wiecie, nie chcę takiego świata, wiecie, gdzie takie rzeczy są. Kiedy widzę takie rzeczy, to chcę wam powiedzieć, że jeszcze bardziej tęsknię za niebem, jeszcze bardziej tęsknię za tym, co Bóg przygotował dla nas. Chciałbym, abyśmy dzisiaj wołali, abyśmy byli taką żywym świadectwem, solą tej ziemi. Abyśmy nigdy nie dali się zmieszać w tym świecie. Ojcze, dziękuję Ci za Twoje słowo. Panie, chcę się szczycić tym, co uczyniłeś na krzyżu Golgoty. Panie, chcę się szczycić tym, co Ty uczyniłeś, kim Ty jesteś dla nas i co przygotowałeś. Panie, Ty powiedziałeś w swoim słowie, w domu Ojca mego jest wiele mieszkań. I dziękuję Ci, Panie, że Ty przygotowałeś dla każdego z nas to mieszkanie. Panie, nie chcemy żyć w takim świecie zepsutym, Panie, pełnego zła, Panie.
Nie kochamy tego świata, Panie, ale kochamy to, co Ty przygotowałeś. Chcemy być tam, gdzie Ty jesteś, Panie, ponieważ Twoją wolą jest, Panie, abyśmy byli tam, gdzie Ty jesteś, Panie, byśmy oglądali Twoją chwałę. Ojcze, tak modlę się, Panie, dzisiaj o każdą osobę na tym miejscu. I to osoby, które nas słuchają, Ojcze. Abyśmy nigdy nie odwracali wzroku od Ciebie, Panie, ale abyśmy patrzyli na to, co Ty przygotowałeś dla nas w niebie. Panie, daj nam zobaczyć, daj każdej osobie na tym miejscu zobaczyć Twoimi oczami na ten świat, Panie. Aby mógł sobie uświadomić, jak bardzo zepsuty jest ten świat. Jak ten świat bardzo potrzebuje Ciebie, Jezusa. Ale też pomóż nam, Panie, każdej osobie na tym miejscu, być taką solą ziemi, Panie, światłością tego świata. Nie pozwól nam, Panie, abyśmy odwrócili nasze oczy od Ciebie, ale daj nam łaskę, Panie, abyśmy mogli cały czas patrzeć na sprawcę wiary i dokończyciela. Ojcze, dziękujemy Ci za Twoje żywe słowo. Dziękujemy Ci za wszystko. Panie, ja wiem, że dzisiaj wchodzimy w ślady, Twoje ślady, Panie. I daj nam łaskę, byśmy mogli, Panie, iść godnie, Panie, reprezentując Ciebie, Panie, na tym świecie. Nie pozwól, Panie, abyśmy zmieszali się z tym światem. Nie pozwól, Panie, aby presja tego świata wpłynęła na nas, Panie, ponieważ Twoje słowo mówi, że większy jest w nas niż ten, który jest w świecie. Ojcze, ja modlę się, abyś dzisiaj umacniał każdą osobę na tym miejscu. Nieważne, Panie, jak pięknie wygląda ten świat. Ten świat jest zepsuty, idzie na zatracenie. Daj nam łaskę, Panie, abyśmy nigdy nie ulegli, Panie, obłudzie tego świata. Abyśmy nigdy nie zmieszali się z brudem tego świata, Panie. Daj nam łaskę, Panie, byśmy byli czyści, bez skazy i bez mazy na dzień Twego przyjścia, Panie. Panie, dziękujemy Ci za Twoje słowo. Wywyższamy Ciebie i oddajemy Ci należną chwałę i cześć. W imieniu Jezusa. Amen. Będziemy się jeszcze modlić o potrzeby, ale nie wiem, teraz mamy czas kolekty.